Szanowni Państwo, w imieniu Fundacji imienia Janusza Kurtyki w Warszawie polecam Państwa uwadze najnowszy raport wydany, opracowany i wydany przez naszą fundację, raport autorstwa doktora Adama Radosława Suławki pod tytułem Polska i jej partnerzy zagraniczni wczoraj, dziś i jutro, raport z cyklu debat Historia, prawda, teraźniejszość, jak prowadzić stosunki międzynarodowe w kontekście przeszłości dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwadzieścia jeden. Raport podsumowuje trzy edycje jednego z ważniejszych projektów koordynowanych przez Fundację imienia Janusza Kurtyki, zatytułowanego Historia, Prawda, Teraźniejszość, którego celem jest omawianie stanu relacji dyplomatycznych Polski z partnerami w kontekście szeroko rozumianej przeszłości. Wychodzimy bowiem z założenia, że kluczem do zrozumienia stanu i jakości stosunków Polski z sąsiadami, z kluczowymi partnerami międzynarodowymi jest odwoływanie się do wspólnej historii. Historii niekiedy trudnej, dramatycznej, ale też obfitej w okresy intensywnej, owocnej współpracy. Na tej podstawie chcemy zatem wyciągać konkretne wnioski, charakteryzując kształt tych relacji współcześnie oraz formułując odpowiednie, konkretne recepty, których adresatem winny być instytucje publiczne, instytucje państwa polskiego. W tym celu pozyskujemy do współpracy wybitnych naukowców, analityków, ekspertów, publicystów, znawców tematu, reprezentujących polskie ośrodki naukowe, redakcje, instytucje, organizacje pozarządowe, ale nie tylko. Zapraszaliśmy do tej pory także przedstawicieli odpowiednich instytucji zagranicznych po to, aby wspólnie pochylać się podczas debaty, podczas dyskusji nad tymi zagadnieniami. <clears throat> Prezentowany raport dotyczy trzech edycji tego projektu.
Te cykle debat zostały zorganizowane w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dotyczyły relacji Polski z Niemcami, Izraelem, Rosją, Ukrainą, Białorusią, Litwą, krajami Grupy Wyszehradzkiej, krajami regionu bałtyckiego, tak zwanymi państwami bałtyckimi, Litwą, Łotwą, Estonią, ale także szeroko rozumianymi państwami regionu bałtyckiego, mam tu na myśli kraje skandynawskie. Omawialiśmy także w ramach tych edycji relacje Polski z Francją, Wielką Brytanią i Stanami Zjednoczonymi. Okazuje się, że na gruncie wspólnej historii, historii relacji Polski z tymi państwami, można łatwiej zrozumieć stan współczesnych stosunków Polski z tymi partnerami i na tej podstawie wyciągać odpowiednie wnioski dotyczące kształtu, perspektyw rozwoju tych relacji, nawet w najbliższej przyszłości. Jeśli chodzi na przykład o współpracę z Niemcami, okazuje się, że kluczowe znaczenie ma budowanie obopólnej współpracy z Berlinem w oparciu nie tylko o kontakty gospodarcze, ale także inicjatywy naukowe, kulturalne, w sytuacji, gdy na tym polu istotną przewagę ma strona niemiecka, promując, wspierając rozwój swoich niemieckich fundacji, instytucji naukowych w Polsce i w ten sposób wykorzystuje ona te podmioty do budowania czegoś, co we współczesnej literaturze przedmiotu określa się mianem soft power czy dyplomacji naukowej. W przypadku Izraela palącą kwestią jest nadal zagadnienie Holokaustu i trudnych stosunków polsko-żydowskich. W przypadku Rosji są to zagadnienia dotyczące agresywnej, neoimperialnej geopolityki państwa rosyjskiego, której istotną, w ramach której istotną rolę odgrywa cyniczna i często zakłamana polityka historyczna. W przypadku Ukrainy Ważnym problemem, który utrudnia nam zacieśnianie współpracy, są oczywiście zagadnienia dotyczące najnowszej historii stosunków polsko-ukraińskich, których kwintesencją, których, których najbardziej dramatycznym przejawem jest zbrodnia wołyńska. Eee, aczkolwiek obecnie w kontekście agresji Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dynamika tych relacji, jak wiemy, e, układa się o wiele bardziej pozytywnie, chociaż zagadnienia trudnej historii nadal odgrywają tutaj ważną rolę. W przypadku Białorusi eksperci w czasie naszych debat podkreślali znaczenie udziału, miejsca państwa białoruskiego w systemie geopolitycznym putinowskiej Rosji oraz zaangażowania Polski w popieranie ruchów opozycyjnych w państwie białoruskim. Jeśli chodzi o państwa bałtyckie, Litwę, Łotwę, Estonię, tutaj wspólnota naszych interesów z tymi krajami bazuje w dużej mierze na wspólnym doświadczeniu totalitaryzmu i komunizmu po drugiej wojnie światowej. Okazuje się bowiem, co szczególnie mocno pokazała wojna rosyjsko-ukraińska w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czy jej nowa faza, nowa faza tej wojny po aneksji Krymu przez Rosję. Tutaj postrzeganie tego zagrożenia rosyjskiego przez nasze kraje jest bardzo zbliżone i mimo pewnych animozji, które są dostrzegane, zwłaszcza na linii Warszawa-Wilno, na tym powinny bazować próby budowania bardziej efektywnej współpracy między Polską a krajami bałtyckimi. Z kolei kraje nordyckie dostrzegają potencjalne pole współpracy z Polską jako liczącym się graczem w, regio- w regionie bałtyckim w zakresie gospodarki, energetyki, a także infrastruktury transportowej. Jeśli chodzi o państwa Grupy Wyszehradzkiej, tę rozwijającą się współpracę Polski z Czechami, Słowacją i Węgrami, która rozwija się od początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, należy postrzegać jako przejaw regionalnej integracji, która nie stanowi alternatywy czy konkurencji względem prężniej rozwijającej się integracji europejskiej w ramach struktur unijnych, lecz jako pewien ambitny projekt współpracy politycznej, gospodarczej czy infrastrukturalnej, który ma podnosić podmiotowość i znaczenie, zwłaszcza w sferze negocjacyjnej, państw regionu Europy Środkowo-Wschodniej z państwami tak zwanej Starej Unii. Jeśli chodzi o Francję i Wielką Brytanię, tutaj nasze wspólne doświadczenia wynikające z przywiązania, historycznego przywiązania e, naszych krajów do idei wolnościowych, demokratycznych czy republikańskich, mogą stanowić pewien kościec porozumienia politycznego czy prób budowania jakiejś wspólnej narracji politycznej. Jednak pojawiają się na tym polu pewne wyzwania, zwłaszcza jeśli chodzi o pozycjonowanie naszych państw na szczeblu unijnym. Pewne różnice zdań dotyczące zaangażowania Warszawy i Paryża w zakresie współpracy z Waszyngtonem są tutaj pewną przyczyną nieporozumień, różnych wrażliwości. Polska, która słynie z mocnego zaangażowania transatlantyckiego, ta polityka nie spotyka się z należytym zrozumieniem po stronie Paryża, a dodatkowo dochodzą tutaj istotne różnice, jeśli chodzi o pewne próbowanie sił między Warszawą a Paryżem na szczeblu Unii Europejskiej. Współpraca z Wielką Brytanią prawdopodobnie wchodzi w nową fazę, która może być postrzegana przez pryzmat nadziei po Brexicie. Okazuje się bowiem, że <clears throat> pewna krytyka, która wylała się na Londyn po opuszczeniu Unii Europejskiej, zwłaszcza formułowana przez polityków i społeczeństwa zachodnioeuropejskie, tworzą pewną lukę, którą może na tym polu wypełnić państwo polskie. Z punktu widzenia Londynu po Brexicie Polska jest istotnym partnerem Wielkiej Brytanii spośród państw Wspólnoty Europejskiej. Wreszcie Stany Zjednoczone, które należą do najważniejszych sojuszników i partnerów Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku, zwłaszcza w kontekście geopolitycznym. Tutaj ta dynamika relacji i to mocne zaangażowanie Polski w budowanie partnerstwa z Waszyngtonem jest przez większość ekspertów oceniana pozytywnie, jednak podkreślają oni dość zgodnie, że ta współpraca między Warszawą a Waszyngtonem wymagałaby większego zaangażowania na polu utrzymywania, pielęgnowania i wzmacniania podmiotowości i samodzielności decyzyjnej po stronie polskiej. Aby zapoznać się ze szczegółami tych debat, aby zapoznać się z kluczowymi, bardziej szczegółowymi tezami i wnioskami z tych rozmów sformułowanymi przez naszych znamienitych ekspertów, zachęcam Państwa gorąco do zapoznania się z naszą publikacją, z naszym raportem autorstwa doktora Adama Radosława Suławki, współpracującego z Fundacją imienia Janusza Kurtyki w Warszawie. Opracowanie i wydanie raportu sfinansowano przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące trzydzieści w ramach projektu Punkt Styczności – Eliminacja deficytów modułu think tankowego Fundacji imienia Janusza Kurtyki w celu zwiększenia wpływu na polityki publiczne w obszarze polityki pamięci. Dziękuję serdecznie.